Mamy zaszczyt przedstawić nowoczesny i niezawodny klimatyzator ścienny WEBER CLIMA Q. Pionowe i poziome żaluzje automatyczne zapewniają optymalny rozdział powietrza w pomieszczeniu i cichą pracę. Nowoczesne i praktyczne narzędzia serwisowe ułatwiają montaż i konserwację. Specjalistyczne filtry usuwają z powietrza większość pyłów, roztoczy, wirusów, bakterii oraz groźnych gazów, takich jak benzeny czy formaldehydy. Klimatyzator wyposażony jest w filtr siatkowy oraz katechinowy i węglowy. Poprawę jakości powietrza zapewniają również jonizator oraz warstwa hydrofobowa lameli wymiennika. Nowoczesny design jednostki wewnętrznej wpadnie w oko najbardziej wymagającym użytkownikom, a możliwość wprowadzania przewodów z dowolnej strony wpłynie niewątpliwie na estetykę pomieszczenia. Każdy klimatyzator posiada w zestawie dwa przewody rurowe z zarobionymi końcówkami, umożliwiającymi szybkie połączenie jednostki wewnętrznej i zewnętrznej. Przewody zabezpieczone są trwałą izolacją termiczną, mającą znaczący wpływ na sprawność i żywotność urządzenia. W zestawie znajdują się również przewód do odprowadzania skroplin wraz z zaworem spustowym, uszczelnienie otworu w ścianie wraz z rozetą maskującą, wspornik do montażu jednostki wewnętrznej, a także funkcjonalny pilot. Klimatyzatory marki WEBER CLIMA Q dostępne są w hurtowni instalacyjnej SWATT kropka p l, największej hurtowni instalacyjnej w Polsce.